Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na test myjki ciśnieniowej YATO model Y T osiemdziesiąt pięć dziewięćset trzydzieści. Zapraszam. No dobrze, więc mamy tutaj myjkę akumulatorową, ciśnieniową o mocy dwudziestu trzech barów. Jest to model Y T osiemdziesiąt pięć dziewięćset trzydzieści i jakby nie było, jest to urządzenie, jeśli nie tylko chodzi tutaj o akurat myjkę firmy YATO, tylko ogólnie o tego typu myjki, które budzi no, spore kontrower-, kontrowersje, ponieważ wielu użytkowników twierdzi, że jest to, e, troszeczkę taka zabawka i urządzenie, które niczym nie przewyższa tak naprawdę zwykłego węża ogrodowego. Postaram się tutaj zobaczyć, czy tak jest faktycznie, e, czy może taki, taki sprzęt ma więcej zastosowań. Jeśli chodzi o samo wyposażenie, oprócz myjki mamy tutaj lance z różnymi trybami, e, pracy, z różnymi strumieniami wody, które zaraz pokażę. E, mamy wąż, e, o długości sześć metrów, całkiem fajna długość i tam z tyłu widzicie mamy zbiornik do różnego rodzaju de-, e, rodzaju detergentów. Jeśli chodzi o samą budowę myjki, tutaj podpinamy wąż, możemy to zresztą od razu pokazać, nie będę go tutaj przed kamerą rozwijać. E, węże są standardowe, na zwykłe szybko złączki, zwykły klik i mamy wąż podłączony. Teraz tak, tutaj jak widzicie, co bardzo ważne, myjka ma funkcję zasysania wody, czy to z wiadra, czy to z rzeki i tutaj jest zamontowany standardowy, standardowo filtr na zanieczyszczenia. Można go bardzo łatwo zdemontować i tutaj mamy, jak widzicie, filterek. Jeszcze fajnie jakby się przeostrzyło na tym filterku. Udało się. Tutaj jest filtr. Oczywiście można to rozkręcić, dzięki czemu możemy bardzo łatwo taki filtr sobie czy to wymienić, czy wyczyścić. Tak wygląda już sam filtr. O, udało się. Zaraz Wam pokażę różne tutaj strumienie, jakie można ustawić na lancy. Mamy funkcję shower. To będę wszystko pokazywał już na filmie, tylko pokażę tak pokrótce. Piana czterdzieści stopni, dwadzieścia stopni i też skierowane lekko na dół, dwadzieścia stopni na wprost i zero stopni pojedynczy strumień. Teraz jeśli chodzi już o samą budowę myjki, budowa bardzo prosta. Spust pracy i tutaj mamy fajnie, bo mamy blokadę, czyli możemy sobie zablokować, że wtedy w transporcie czy w przenoszeniu myjki nie, e, naciśnie nam się przypadkowo spust. Tutaj mamy tryb auto i tryb eco. Tego, działanie tego trybu też pokażemy, e, podczas pracy. A tutaj mamy przycisk zwalniający tak naprawdę, e, mocowanie lancy. Lanca to bajonet, uchwyt, bardzo popularny, zwykły wcisk i mamy zamocowane. Jeśli chodzi o demontaż, klikamy i wyciągamy. Banalne, nie ma tutaj żadnej filozofii, jeśli chodzi o montaż tych akcesoriów. Fajnie, że to wszystko jest na standardowe, e, szybko złączki, także każde, każdy wąż ogrodowy, jaki posiadamy, będzie nam tutaj pasować. Dobrze, myślę, że tak naprawdę, mm, tutaj w piwnicy za wiele to o tej myjce nie będziemy dyskutować. Trzeba tak naprawdę przenąć, przenieść się na zewnątrz i pokazać ją, e, w kilku rodzajach pracy, a w szczególności, e, w jednej pracy, którą mam tutaj, mm, do zrobienia i zobaczymy, czy ta myjka mi się tutaj spisze.
Podstawowe działanie myjki. Mamy wąż wpięty, znaczy wpięty, włożony do wiadra z wodą. Mamy ustawione tutaj na zero stopni, czyli pojedynczy, najmocniejszy strumień. Zobaczcie, jak to działa. Teraz shower, czyli, czyli to będzie tak naprawdę takie coś jak z węża ogrodowego. Mam mocny wiatr, akurat wszystko mi zawiewa w kamerę. Piana to będzie, jeżeli będziemy używać tego pojemniczka na detergent, to zaraz sobie sprawdzimy. czterdzieści stopni rozproszenia, dwadzieścia stopni pochylone lekko na dół i dwadzieścia stopni proste. No i to jest znowu zero. Teraz włożymy sobie ten pojemnik z detergentem. Mamy na pró-, na próbę jakiś detergent tam rozrobiony, ustawienie na pianę. No już widzicie, że na trawie jest piana. Szkoda oczywiście trawy, więc tylko tak, żeby wam pokazać. No i właśnie, słuchajcie, to jest ta robota, o której mówiłem, że mam do zrobienia, czyli wyczyszczenie tego daszku przed ponownym malowaniem. To jest dach na garażu, jedna strona, bo tutaj jest drzewo, tutaj jest leszczyna i dlatego tak to wygląda. Teraz tak, daszek ten ma taki problem, że oczywiście już się łuszczy stara czarna farba. Widzicie, odchodzi sama z siebie. I teraz tak, to jest tylko tutaj na dole, gdzie jest najbardziej zabrudzone, natomiast tam na górze farba jest w lepszym stanie. I po pierwsze, e, można to oczywiście zrobić zwykłą myjką ciśnieniową, wysokociśnieniową, jednak ja mam myjkę, która waży ponad czternaście kilo z tego co pamiętam, więc no ciężko byłoby mi z nią tutaj się e, wspinać. Natomiast e, myjka wysokociśnieniowa też jest taki problem, bo tą tutaj luźno odchodzącą farbę oczywiście ja muszę usunąć, to nie ma wątpliwości. Natomiast tam na górze tą farbę nie będę zdzierał, a ta myjka wysokociśnieniowa zdziera mi tą farbę dodatkowo. Oczywiście są różne lance, gdzie tam można sobie dostosować moc, że tak powiem. Jednak tutaj tą myjką akumulatorową nie dość, że mi będzie łatwiej, mogę też sobie wziąć tutaj, wciągnąć na górę wiadro z, z wodą i e, brać wodę z wiadra bezpośrednio, ale akurat ja tutaj mam pociągniętą wodę na górę, na taras, także spoko, z wodą nie ma problemu, a nie muszę ciągnąć prądu i mam leciutką myjkę. Spróbujemy, zobaczymy, jak to pójdzie, czy damy radę, bo ogólnie zamysł jest taki, że mam nadzieję, że to tak pójdzie, że zmyję brud, a dodatkowo tą lekko e, odchodzącą farbę, że ta myjka wystarczy, żeby mi po prostu ściągnąć tą taką farbę, która jak widzicie sama z siebie odchodzi. Dobra, z wodą troszeczkę się zapomniałem, że jeszcze nie mam ogrodowej wody odpalonej na wiosnę, więc jednak skorzystam z wody z wiadra. No i ogólnie sorry za kadr, ale telefon jest trytytkami do drzewa <laughs> przymocowany. No takie warunki. Ja też za bardzo nie mam warunków. Próbujemy.
Dobrze, zanim przejdziemy do drugiego etapu, dwa słowa. E, zaczynałem e, z grubsza ten brud zbierać na tym ustawieniu dwadzieścia stopni pod kątem, bo tak mi było akurat wygodnie. I to było takie idealne do zebrania takiego z grubsza brudu. Oczywiście nie oszukujmy się, ta myjka jest tak naprawdę za słaba, żeby kilkuletni brud z dachu zebrać do zera, że tak powiem, ale też no nie o to mi chodziło, ponieważ e, mówię, zrywałbym też farbę. Natomiast tutaj po ustawieniu e, tego punktowego, zero stopni punktowego strumienia, to wtedy idealnie punktowo mogłem zebrać sobie tą luźno odchodzącą farbę. To ustawienie na dwadzieścia stopni też zbierało taką luźniejszą farbę, ale tym zero stopni był jeszcze mocniejszy strumień i bez problemu się podrywało jeszcze te takie resztki farby. I teraz jeśli chodzi o drugi etap, to słuchajcie, skorzystamy sobie z tego pojemniczka, który tutaj mamy gotowe na detergent. No i tutaj mam taki specjalny preparat do czyszczenia dachu przed malowaniem. Ja tutaj sobie zakleiłem producenta, bo nie chcę robić reklamy, nie wiem, czy to jest dobry czy niedobry produkt. Ja taki kiedyś kupiłem, już go raz używałem. E, rozrobię go sobie specjalnie i trzeba spryskać dach i wtedy już jakąś szczotką ryżową na kiju doczyścić już konkretnie dach, a następnie spłukać czystą wodą i po wyschnięciu powierzchnia będzie gotowa do malowania. Płyn mamy rozrobiony, pojemniczek napełniony. Ustawiliśmy sobie tutaj na pianę i zobaczmy, jak to będzie się spisywać. No i super, słuchajcie, o to chodzi. Teraz mam to fajnie spryskane tym płynem. Nie muszę tego ręcznie w żaden sposób nanosić. Teraz tak naprawdę biorę w dłoń szczotkę na kiju, doczyszczam sobie dach i spłukuję czystą wodą. No to czyszczenie szczotką, jako że już nie ma nic wspólnego z myjką, zostawię sobie poza kamerą. Poza tym, że ja tu jedną ręką trzymam myjkę, drugą kamerę. No nie jest to bezpieczne, ani pewnie dla Was ciekawe do oglądania. Oczywiście jedną, sytua- jedną z sytuacji, gdzie taka myjka nam się przyda, to czyszczenie tego typu mebli ogrodowych, szczególnie gdzie, gdzie nie mamy dostępu wody. Ja tutaj też, też mam teraz wiadra. Spróbujemy sobie troszeczkę doczyścić ten stół.
No i w zasadzie w kilka chwil mamy doczyszczone. To tutaj to oczywiście jest korozja pod szkłem na tej tutaj metalowej podpórce szkła.
Pokażę Wam jeszcze działanie tego trybu Eco. To jest tryb normalny. Zresztą to jest tryb, na którym do tej pory pracowaliśmy, a teraz włączymy tryb Eco, który działa w ten sposób. Czyli nie dość, że myjka działa tak jakby pulsacyjnie, to jeszcze widać, że dużo mniej wody pobiera. Dobrze, słuchajcie, wszystkie prace wykonywaliśmy na wodę, wodzie pobieranej z wiadra, a teraz podłączy, udało mi się podłączyć myjkę bezpośrednio do sieci. No i niestety dla mnie to jest lekki minus, ale wtedy myjka ciągle po prostu podaje wodę. Mam wrażenie, że na wodzie z sieci jest delikatnie mocniejsza, no ale niestety ciągle jest podawana woda. Jest to jakiś jednak minus. Ostatnim ciekawym zastosowaniem takiej myjki, jaki chciałem Wam pokazać, to oczywiście wykorzystanie deszczówki. Jeżeli ktoś z Was ma deszczówkę, wrzucamy sobie do deszczówki nasz wąż. No i co, jak widzicie, wygl- <laughs> wygląda to jak wygląda, ale jeszcze przecież nie ma nawet wiosny w pełni. Ustawiamy sobie oczywiście ustawienie na shower i jeżeli tutaj te truskawki już by nam zaczęły rosnąć, to delikatnym strumieniem możemy sobie oczywiście takie nasze sadzonki podlewać na ustawieniu shower, nie niszcząc, nie niszcząc roślin czy owoców, także bardzo fajna sprawa. Oczywiście deszczówki w żaden sposób nie przeniesiemy. Teraz, jak widzicie, mam, korzystam z maksymalnej długości węża, czyli sześć metrów. Także też świetnie się to urządzenie nadaje do podlewania na odległość. Jak widać, pompa nie ma żadnego problemu, żeby na te sześć metrów pompować. Dobrze, przejdźmy sobie do jakiegoś podsumowania. E, wszystkie te testy były robione z użyciem wody e, zaciąganej z wiadra. Bo tak jak mówiłem, jeszcze nie mam ogólnie odpalonej ogrodowej wody, także tak mi było po prostu wygodniej. Też chciałem sprawdzić działanie tego, tego systemu. Pewnie nieraz zauważyliście na filmie, że podczas pracy myjka na chwilę przerywała, za chwilę wracał ponownie strumień pod ciśnieniem. No, domyślam się, że ja też jak tym wężem ruszałem, to po prostu on czasami się podniósł gdzieś w tym wiadrze, zassało się na pewno troszeczkę powietrza, musiało, musiały te pęcherzyki powietrza się przepchać i myjka z powrotem ponownie dawała ciśnienie. Natomiast jeśli chodzi o samą myjkę, czy to jest słaba myjka? No, no tak, myjka jest słaba, ma tylko dwadzieścia trzy bary, nie oszukujmy się, nie umyjemy tym sam, tym, tą myjką e, mocno ubrudzonego samochodu. Nie wyczyścimy kostki brukowej, chodnika, podjazdu i tak dalej. Nie wyczyścimy tym elewacji, czy też tak jak ja pokazywałem ten dach, oczywiście jeżeli byśmy chcieli gruntownie wyczyścić taki dach który jest kilkulet-, który ma kilkuletnie zabrudzenia, lub po prostu mocniej zerwać farbę. No nie ma szans, ale te, takie urządzenia nie są przewidziane do tego. Jednak te zastosowania, które Wam pokazałem, to, to, to dosłownie tak naprawdę garstka, ponieważ dzięki temu, że możemy zasysać tą wodę właśnie czy to z wiadra, czy z rzeki, moim zdaniem tutaj jest duża przewaga tej myjki nad właśnie wężem ogrodowym, ponieważ nawet jeżeli mamy gdzieś wodę ogrodową, mamy dosyć długi wąż, to przecież po pierwsze nie wszędzie nam ten wąż starczy, a po drugie jeszcze jest wiele innych zastosowań, których po prostu nie pokazałem, nie wiem, mycie tarasu, mycie schodów, o chociażby ja będę zapewne często ją używać do mycia schodów, gdzie zawsze nie dość, że mam psa i gdzieś tam często zostaje sierść i też po prostu błoto, które się z butów nosi. Czy też chociażby jeżeli ktoś ma kampera, gdzieś jeździ na jakieś wycieczki w plener i gdzieś ma po prostu właśnie jakiś strumyk, jakąś rzekę, może sobie użyć takiej, takie, takiej myjki, pobierając wtedy wodę z rzeki. Moim zdaniem fajne urządzenie, ale trzeba po prostu świadomie używać i świadomie kupować takie urządzenia, wie-, wiedząc do czego są, do czego jest przeznaczone takie urządzenia i nie oczekiwać tego, że umyjemy sobie bardzo brudny samochód. Chociaż oczywiście jak najbardziej według mnie za-, także do samochodu się spełni, sprawdzi taka myjka, ponieważ wystarczy najpierw przecież spryskać wodą auto, potem użyć pojemniczka na detergent, odpowiednim szamponem sobie spryskać całe auto, ręcznie gąbką umyć auto i ponownie spłukać wodą i tak naprawdę ułatwimy sobie pracę, nawet nie musząc mieć tak naprawdę dostępu do wody sieciowej, tylko mieć jakiś, nie wiem, pięciolitrowy baniak, no może pięć litrów trochę za mało, może dwa pięciolitrowe i wtedy bez, bez problemu możemy umyć sobie auto. Na ten film to będzie tyle. Aha, jeszcze tylko jedna rzecz. Ten minus, który zauważyłem, to jest właśnie dla mnie to, że po podłączeniu wody z sieci ciągle leci woda z myjki. Może dla kogoś to nie stanowi, jednak według mnie fajnie jakby była gdzieś ta blokada, żeby woda ciągle nie leciała. A tak poza tym to mi się całkiem fajnie pracowało. I na ten film to już teraz będzie wszystko. Dzięki, trzymajcie się, hej.